Jeszcze kiedyś, jak to już będzie zrobione, bo tutaj będzie woda, to będzie zarybione, oczywiście tu auta nie będą wjeżdżały żadne, to będzie teren taki wypoczynkowy.
A do niebieskich co się zbiera?
Papier. Papier. Szkiełko. Wiadomo, mężczyzna to do szkła. Wiadomo. No jak dla pana to znajdę jeszcze.
Tu akurat teren leci na ukos Nadleśnictwa i Skarbu Państwa, więc to będzie problem.
Gabarytowo jest małe te
Żeby tu jakieś szkło podeszło, bo tutaj jest bardzo
Ja cię sunę.
No to chyba zbieram wszystko do jednego. Jasne.
Zbierają, zbierają.
No, i ona musi być tak, jak była naturalnie w piłce.
Basia, weź ziemię.
Musi być w pionie.
Dziewczyny, z mojej strony, chodź, gdzie ja mam palce, bardzo machają, no z tej strony nas. No. O, tak, żeby ona sobie sadzonka wstała, o.
Stary! Już mi się nora!
Jeszcze.
I później jak całą tą ziemię uzupełnicie do równego, trzeba przydepnąć nogą, żeby wszystkie te powietrze, puste luki usunąć.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze patrzcie, ile ziemi tam leży.
I wtedy
Magda, weź mi te. Trzymaj to! A to są moje?
No, tam ciężkie, nie?
A to są moje. Magda! Moje. Moje. Nie widzisz?
no
Trzymajcie te sadzonki, nie płaczcie ich.
i będzie dobrze. Teraz tylko przydepnąć nogą i wystarczy.
Tu jeszcze jest jakaś sadzonka, Sebastian, poczekaj.
To sadzonki do rączki, o, mocno, tu się nie musisz niczym przejmować, że coś uszkodzisz.
Czyje to są? Z tej strony.
Mocno trzeba docisnąć, żeby te powietrze całe tam usunąć. I słuchajcie, proponuję, wybierzcie sobie gdzieś bez darni, bo tu w darni macie ciężko kopać. Tu gdzieś specjalnie żeśmy tu przyszli, żeby były warunki lepsze.
Sebastian, możemy pożyczyć łopatę?
No, pięknie.
Nie dać!
Uważaj, Wiktoria.
Jasne.
Daj mi mama.
I słuchaj.
Masz, Sebastian, tutaj twoje
Nie byłam po nim. A dobra.
To razem, dziewczyny.
Gdzie idziemy? To my sobie wybierzemy.
Dobrze.
To chodźmy sobie takie wyjątkowe miejsce wybierzemy.
Pomóc wam?
To która z was pomoże panu to wsadzić? Staniecie. O, to trzymajcie. Można spróbować przymierzyć,
Akurat.
czy już będzie w sam razowo. No chyba tak. No, to jest odpowiednia środa, zasypywać można.
Daj na środek.
To będzie twoje drzewko.
Musi być w środku. Często się robi właśnie przy brzegu, żeby przynajmniej część tej ziemi była jeszcze ubita. Żeby korzenie nie miały przestrzeni powietrznych za dużo przy sobie. Także się często pod kostur sadzi, bo w środku teraz cała gleba jest spulchniona, a tutaj to one zaczną też wnikać w tą glebę już utwardzoną.
To tu z panem, pan niech będzie kopał, a wy będziecie albo odwrotnie.
Teraz można usunąć, przy zasypywaniu.
Dobrze, tylko gdzie? Miejsce trzeba znaleźć.
1,20 m podobno.
Lekko ją wysunąć do
Kopać tu?
Nie mniej niż na 20 metr 30, ale rozejdźcie się tu po całym.
góry, żeby korzenie, które się zawinęły, jeszcze się odwinęły do dołu.
Tylko pamiętajcie, że każde drzewko musimy zasadzić.
O.
Mamy?
Jest. Teraz kto je zauważy?
Teraz coś przejść?
No.
Ostatnio był u nas Piotr Kupicha i się pani realizator, która realizowała, bo w bitwie na głosy byli, sadzili też las.
Tak?
Potrzebujemy dziecka z drzewem.
No, ale człowiek się zawsze uczy.
Gdzie to jest nasze?
Pomogłem, bo lekko przykopnąć kopać.
Ale tam.
Co wy robicie, chłopcy?
To nic innego nie urosło. Gdybyśmy tu system posadzili, to naginie od razu. Tu ma za ciemno, teraz tu jest jasno dzisiaj, natomiast jak tu się spotkamy za miesiąc, to tu będzie cień.
Drugą część, tak. Wyrobiłam się godzinę. Ale proszę panią, jak już my tu przyjechali, to po co wracać do szkoły?
Leśniczy skarby znalazł.
To jeszcze damy tu, a łopaty zabieramy.
No to idziemy.
Łopaty zabieramy do sali.
Jako historyczne dzieło sadzenie.
Dlatego taki lajtowy teren im rzuciliśmy dzisiaj, bo jakby byli starsi i byliby na dłużej, to o, myśmy tam, jak jest ta granica Wesołej, Ochoje, Murcki, to tam tam były 3 kontenery, a 3 były jak przy hałdzie, nie?
Tam jest ciężko. Tam jest ciężko.
Idziemy. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy. <laughs>
Jestem. Dzień dobry. Dzień dobry.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Pa, pa.
Samochodnymi się no, mówię, że pozwoliłem, bo ten teren jest tamę by chcieli zostawić, bo jest świetna, a to wokoło musi tak
Cechą jest to, że nie mówimy tylko o Dniu Ziemi, ale jeszcze mamy też ważny rok niejako z tego punktu widzenia.
Tak jest. Organizacja Narodów Zjednoczonych rok 2011 ogłosiła Międzynarodowym Rokiem Lasów. W związku z tym wszystkie akcje, które są prowadzone przez lasy, kampanie edukacyjne są związane z tym podstawowym hasłem roku tutaj w Polsce, czyli lasy dla ludzi. Staramy się pokazywać i przekonywać ludzi, że lasów w Polsce przybywa, że one stanowią nieograniczone bogactwo przyrodnicze, taki rezerwuar przyrody, rezerwuar życia biologicznego. Lasy dają życie. To, że lasy w takiej strukturze, jakiej dzisiaj funkcjonują, gwarantują Trwałość tych lasów w Polsce, że one dalej dla przyszłych pokoleń będą funkcjonowały przy tym kształcie prawa, jaki jest i przy tym kształcie organizacyjnym, czyli że 80% lasów w Polsce to lasy państwowe, które są ogólnodostępne, które nie są zamkniętymi lasami, które działają na zasadzie ustawy o lasach, takiego aktu prawnego, który dosyć restrykcyjnie podchodzi do prowadzenia gospodarki, zrównoważonej gospodarki leśnej, którą staramy się w imieniu Skarbu Państwa, czyli generalnie całego narodu prowadzić. W związku z tym ten Międzynarodowy Rok Lasów i ta akcja tutaj dzisiaj sadzenia lasu i sprzątania lasu, myślę, że to będzie takim doskonałym świadectwem tego, że mentalność ludzi w Polsce się powoli zmienia, że na Śląsku również dzieci i młodzież coraz bardziej zauważają, doceniają, znają las i wiedzą, czym ten las jest dla człowieka i znają znaczenie lasu i będą go szanowały i zachowywały dla przyszłych pokoleń. To jest nasza nadzieja i myślę przyszłość.
Bardzo dziękuję.